Cześć wszystkim, tutaj jest SLUdamianPL i dzisiaj wam pokażę, jak zrobić stroje na święto niepodległości. Dzisiaj mamy sobotę i dzisiaj się kończy to zadanie, więc pokażę wam, jak je zrobić najszybciej. I w sumie nie ma w tym nic trudnego, ale wam pokażę. To jest taki pierwszy skład z Polski wybrałem. Straciłem na to około 1500 monet. Po 300 monet kupowałem graczy, 250, tak jak tutaj widzimy. Ten klip nagrałem szybciej, teraz tylko montuję do tego mnie i mój głos. I tak jak widzicie, nawet na których miałem niewymiennych. Więc mniej więcej na to całe zadanie, nie tylko na to pierwsze, wydałem około 1200 monet. Teraz zdobywamy herb. Okej, jest herb. Teraz przejdziemy do drugiego zadania wszyscy razem. Jakość piłkarzy minimum brązowy, jeden srebrny i zgranie 45. To jest oto to zadanie. Widzicie, miałem akurat samych brązowych z Niemiec i udało mi się zrobić to zadanie bardzo szybko. Więc, tak jak mówiłem, mniej więcej straciłem na to wszystko 1500 monet, na te herby i stroje niepodległości. I teraz mamy trzecie zadanie, czyli ostatnie, biało-czerwoni. Tutaj znowu wybrałem praktycznie polską ligę, tylko bramkarz jest niewymienny z Brazylii, który z nikim nie ma zgrania. I to było na tyle. Reszta to sami Polacy z polskiej ligi. Tak jak widzieliśmy, Sobota, Kubicki, Matuszewski, Cholewiak, Urydla, Szot, tego akurat kupiłem, i tego też Zbożeń. No i bramkarz, którego nazwy nie przeczytam, bo dość szybko <laughs> ją kliknąłem. Okej, i tak zrobiliśmy wszystkie zadania w Dzień Niepodległości. Ukończono. Są stroje. Mam nadzieję, że mi przyniosą szczęście na ligę weekendową. Już mi trochę przyniosły to szczęście, bo na razie wygrałem wszystkie moje mecze. I widzimy tutaj Robert Lewandowski w stroju niepodległości. Jeżeli ten filmik Wam się podobał, zapraszam do lajkowania i subskrypcji. SLUdamianPL. Do następnego odcinka.